Chryste, zbawienie ludzkości.
I Synu Ojca jedyny, Ciebie On zrodził przedziwnie, przed wszelkich bytów początkiem.
Pan zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo.
Aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano, istot niebieskich i ziemskich i podziemnych.
Owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli.
Porzucił szczęście swoje, Niemcy ludu kochany na ziemi. Narodził się Zbawiciel. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje, dają cuda, cuda ogłasza.